Pewnie zastanawiacie się, dlaczego zdjąłem kaptur. Co to jest? Ponieważ tak oto nadszedła nowa stylowa. Q and A się skończyło, ale mimo to chcę podać informacje odnośnie przyszłych, które mogą się pojawić. Będą się one pojawiały co roku, żeby każdy, y, widz, co ma pytania odnośnie całego roku, który przeminął, żeby po prostu zadał pytanie, więc yy, chciałem poinformować, że co każdy rok będzie Q and A, więc, czy Q and A jak to woli. I wtedy będą się pojawiały, y, Q and A odcinki z waszymi pytaniami. To wszystko, co chciałem powiedzieć, bo chciałem was tak poinformować, stylowa zmieniona, więc kozacko. To wszystko w sumie, co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że film się spodobał. Do zobaczenia i cześć!